Mamy drugą część smażenia i pieczenia.
Pieczenia. Nie smażenia.
Teraz będziemy piec kiełbaski. Patrzcie, jak już się pięknie rozpaliło.
Do taty.
Iskierki lecą. Dobra. Tata idzie po kiełbaski. O, kiełbaski. Ulubione moje.
Do taty.
Tata nabija kiełbaski i zaraz
O, ja nie mogę. To niezłe ognicho już, co?
jedna kiełbaska. O, tak ją tutaj zaczepimy, niech się piecze.
O, mamy tu zaczepioną pierwszą kiełbaskę.
Trochę się, za dużo. Tak może być.
Kiedy usmaży się ta
Zaraz się usmaży.
Zaraz się usmaży, Franusiu.
Dobra.
Bierzemy kolejne kiełbaski. Mam nadzieję, że będą dobrze smakowały, co tato?
Na pewno. Jak wy usmażycie, to będą pyszne.
Każdy lubi kiełbaski.
Franiu, czemu płaczesz?
<laughs>
Zatulić się.
Zaraz się...
Franek się trochę boi, ale na pewno kiełbaski będą dobrze upieczone. O, już jedna nawet się dobrze piecze. Tata, nie wiem, czy jednej nie trzeba zdjąć już.
Nie, one się muszą długo piec, tylko trzeba wyjąć z ognia i trzeba je trzymać.
Tak? Ja tam niedoświadczony jestem.
Nie można trzymać w ogniu bezpośrednio, ale poza tym jeszcze długo na pewno.
Aha. No dobrze.
Kto będzie trzymał patyki?
Ja!
Dobra, trzymaj ten patyk.
Franek trzyma patyk.
Podejdź bliżej, tu do taty.
Popatrzcie.
Chodź tu do taty, stań tutaj. Chodź. Tata cię nauczy, chodź tutaj. Tu złap.
O, Franek łapie patyk.
I trzymaj mocno.
Trzyma mocno.
O, super.
Franek łapie patyk, trzyma.
I smażymy. No i tak oto powstają nasze kiełbaski smażone, tak?
Kiełbasę piecze. Tak.
Trzeba kończyć, wyłączać i zabierzamy się za pieczenie i jedzenie.
Aha.
No to pa pa.
Pa! Pa, pa! Jak odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zapraszam do oglądania innych odcinków. Pa!